Dzień dobry, moje drogie ryby, witam serdecznie w waszym comiesięcznym tarocie. Zaczniemy od tasowania kart. Ja może wytłumaczę, że dzisiaj będziemy mieli trzy różne rzędy, które przygotowałem. Rząd pracy, finansów oraz miłości. Będziemy także wybierać parę ekstra kart, żeby sprawdzić po prostu, jaką informację nam dadzą na temat ten miesiąc kwiecień dla Was, moje drogie ryby. Jeżeli chodzi o całokształt, to ja bym po prostu chciał, żebyście mieli lepszy wgląd oraz jasność, jeżeli chodzi o ten miesiąc, oraz dostali odpowiedzi na swoje własne pytania. I to jest najważniejsze. Jeżeli Wam się podoba, to prosiłbym o łapki w górę oraz o opis w komentarzach na końcu tego filmu, pod spodem tego filmu. I bo to mi zawsze dopomoże w robieniu tych filmów coraz lepiej. Zobaczmy, co my mamy dla Was. O wow. O wow. Super. Super, super, super. Jeżeli chodzi o pracę, moje drogie ryby, mamy przebudzenie Archanioł Gabriel. Spójrz na sprawę z innej perspektywy, tymczasowy zastój, ważne, byś pozostał sobą. Mamy tu też także ciężar oraz gotowość. Jeżeli chodzi o pracę i tutaj spójrz na sprawę z innej perspektywy, ja myślę, że dużo rzeczy się wydarzyło w ostatnim czasie w Twoim życiu i myślę, że jest pewien... Ja wiem, że się można czuć czasem, jakbyśmy byli zamknięci w takim pudle albo jakbyśmy byli w rogu, z którego nie ma wyjścia, ale ja wierzę, że zawsze jest z tego miejsca, z tego zagubienia jakieś wyjście albo jakaś sytuacja, która nam da taką pozytywną aurę. Tutaj bardzo dużo widzę takiej właśnie smutnej, negatywnej energii, która nam nie daje być właśnie sobą, nie? Żebyśmy byli szczęśliwi. Tutaj widzę ciężar takiego odejścia kogoś albo machania komuś na do widzenia i to jest taki bardzo smutny etap w życiu, który tutaj jest. Mam tutaj gotowość. Ja myślę, że tu chodzi o gotowość, żeby zamknąć pewne rzeczy, pewne aspekty w swoim życiu. Dziwne, bo tu mi de facto nie wychodzi aż tak bardzo praca, jak ten cały mentalny stan.
Jeżeli chodzi o egzystencję, o tak, jeżeli chodzi o byt i to, jeżeli tak mogę powiedzieć, moje drogie ryby, ale niech ja tylko wezmę jeszcze jedną kartę na to położę. Mam szóstkę powietrza, sprawy idą ku lepszemu, koniec trudnej sytuacji, podróż. Boom. Ja myślę, że tu de facto na pewno, jeżeli chodzi o ten stan psychiczny, tutaj nam karty odpowiedziały, że to jest, wszystko idzie w dobrym kierunku, tylko że po prostu potrzebujemy trochę więcej czasu. Koniec trudnej sytuacji, myślę, że tu chodzi właśnie też o tą sytuację mentalną, psychika, nastrój, etc. I to idzie ku lepszemu, tylko że myślę, że to trochę jeszcze czasu ujdzie. Tutaj widać jakąś podróż w niedalekim czasie, do jakieś 2 do 3 miesięcy. Ja normalnie nie lubię podawać numerów i to, ale bo uniwersum, Bóg, czy jakkolwiek chcecie to ten byt nazywać, oni nie mają zegarka, bo on nie ma zegarka, tak? To my sobie wykreowaliśmy jako ludzie zegarek i czas, ale tutaj naprawdę widać także tą podróż będzie bardzo taka odświeżająca i wyluzowywująca. O. Mamy tutaj także siódemkę ziemi, dobrze zasiane ziarno, tymczasowa przerwa w działaniach, zbędne zmartwienia. Jeżeli chodzi o finanse, tu mam też kartkę czwórkę skąpca oraz podróżowanie. Jeżeli chodzi o pieniądze, myślę, że tutaj jest coś, w co zainwestowałeś albo zainwestowałaś w przeszłości, teraz ci daje bardzo duże możliwości. Myślę, że nie powinnaś się przejmować, jeżeli będą jakieś, albo nie powinien się przejmować, jeżeli będą jakieś zastopowania albo bloki w przychodzeniu do pieniędzy do ciebie, bo tutaj widać, że jakby tutaj coś się miało nagle stać takiego, że zastopuje się i nie przychodzą pieniądze. Tak jakby to było jakieś opóźnione, tak tutaj tak widzę. Opóźnienie w dobrobycie, tak tutaj widzę. Zbędne zmartwienia, tu mówię, żeby się nie martwić. I skąpiec tutaj, tu mi akurat, no mówię, tutaj mam akurat osobę, kobieta, która trzyma pieniądze przy sercu. I ja myślę, że tutaj jest bardzo... Ja myślę, że to jest, te pieniądze tam są i niech one będą i po prostu ich nie wydawać na jakieś tam głupoty albo jakieś inne rzeczy. Ja myślę, że tutaj akurat perfekcyjnie operujesz tymi pieniędzmi i te pieniądze, dlatego te pieniądze tam po prostu będą i ja myślę, że zostawi się po prostu na czarną godzinę te pieniądze. Ale definitywnie, jeżeli będzie taka możliwość, żeby wydać troszkę coś z tych pieniędzy na jakąś podróż albo jakieś takie Rzeczy, które nas rozwiną Ciebie i pozwolą Ci się jakby pozbyć takiego stanu właśnie negatywnego myślenia, bo tutaj tak było widać, takiego ciężaru takiego na sercu, to definitywnie warto wydać trochę pieniędzy na to, żeby się tego, żeby dało nam to troszkę szczęścia, o tak bym powiedział. Podróżowanie, tutaj widać wulkan, który wybuchł, ale on, i tu na górze jest słońce, tylko że te opary z tego wulkanu, one jakby nie przyćmiły tego słońca i to jest bardzo ważne, bo tu widać cały czas, że jest jakaś taka nutka albo ciutka nadziei w tym, co się dzieje, jeżeli chodzi o Twoje życie, drogie ryby. Tutaj, jeżeli chodzi o związek, mam nową miłość i uzdrowienie. Co mogę powiedzieć? Jeżeli chodzi o nową miłość, tutaj widać, że takie duża miłość przyjdzie z dzieci i z takich jakby zewnętrznych miejsc, z takich miejsc, które wiecie, niektórzy przyjaciele naszej rodziny, etc. I to ich nazywamy dziećmi, albo to są tacy przyjaciele rodziny, o tak bym powiedział. I od tych ludzi będzie przychodziło bardzo dużo takiej pomocy i wsparcia. I to. Tutaj widać taki bardzo dobry kontakt z kobietą, tak mam tutaj, bardzo dobry kontakt z kobietą, która mimo że ma czasem trudne chwile, tak czy tak będzie pomagała bardzo dużo. I jest to bardzo fajne. Myślę, że ja myślę, że to jest właśnie związane z rodziną. Myślę, że to jest rodzina. Co tak mi coś tutaj mówi, rodzina. I tutaj mam, <laughs> to dziwne, bo mam tutaj też kartę walki, że z tą kobietą tutaj mogą się czasem być jakieś walki albo jakieś bitwy. Tak tutaj mam. Jeszcze jedną, ale ta kobieta, ona kocha i jest tam i zawsze będzie, o tak bym powiedział. I myślę, że to jest dobra wiadomość, o tak bym powiedział. Mamy także tutaj cesarza Archanioła Michała, numerologiczna czwórka, zorganizowanie i logika, struktura i dyscyplina, przywództwo. Myślę, że do tej pory ty byłaś, albo byłeś, mój drogi, moje drogie ryby, byliście bardzo mocnymi jednostkami i robiliście bardzo wiele rzeczy na własny rozrachunek, a teraz jakby to się skończyło, o tak bym powiedział. Zorganizowanie i logika. Tak jakbyście, zorganizowanie, tak jakbyście byli bardzo poukładani i bardzo logicznie myśleli na temat tego, co zrobić, jakie następne kroki podjąć i to. Ja tutaj widzę jakieś podróże właśnie do banków albo do jakichś ludzi, co są związani z sądami, adwokatów, coś takiego tutaj widzę. I wypełnienia dużą ilość dokumentów. I stąd wychodzi ta struktura, że po prostu staracie się jakby zawczasu pewne rzeczy załatwić. Taką mam tutaj informację. Ok? Niech ja tylko włożę jeszcze dwie karty na życie wasze. Doświadczenie życiowe. Archanioł Hamuel. Ważny moment w życiu, potężne objawienie prowadzące do zmiany. Czas rozwiązać skrzydła. I ja myślę, że to jest bardzo ważna karta, jeżeli chodzi o, szczególnie to ważny moment w życiu i potężne objawienie prowadzące do zmiany. Jeżeli chcieliście, żeby coś się wam przytrafiło do tej pory, mieliście jakieś marzenie, etc., to to się wam nagle objawi, o tak bym powiedział. Nagle się to ziiści, ok? Czas rozwinąć skrzydła. Myślę, że tu chodzi o taką wolność i wyluzowanie i takie wakacje, o takie coś mi chodzi, to coś na takiej zasadzie, żeby po prostu wyluzować swoją energię, aby wypuścić tą całą negatywną energię. Medytacja, refleksologia, reiki albo yoga, bieganie na dworze, ćwiczenie, takie rzeczy spowodują, że będziecie tacy czuli się bardziej wyluzowani. Okay? Tu mam trójkę ziemi, moc kreatywności, docenienie za wysoką jakość wykonanej pracy, działanie dla dobra zespoły. Coś dobrego do Was przyjdzie, jakaś dodatkowa płatność albo, ale dla Was będzie coś Wam oddane albo będziecie mieli zapłacone więcej. Widać tu jakiś dobrobyt, który przyjdzie w Waszą stronę i to będzie materialistyczny bardziej dobrobyt niż bardziej psychiczny. Ale no, ale co wiadomo, że dam Wam to też na pewno psychiczny dobrobyt, ale i fizyczny. Ja myślę, że to jest bardzo dobre rozdanie, bardzo dużo zmian, bardzo dużo takich mentalnych zmian, szczególnie w tym rozdaniu. Ale tak, poprosiłbym bardzo o łapki w górę oraz o komentarze na dole pod filmikiem. Normalnie robię filmiki i robię taroty i horoskopy po angielsku, ale jeżeli się Wam będzie podobało, mogę robić częściej po polsku i wtedy poprosiłbym o komentarze na dole, co byście chcieli, żebym ujął w następnych filmach. Dziękuję bardzo i do zobaczenia wkrótce. Pa, pa.